Z kodem TylkoBasket kupisz swoje wymarzone buty dziesięć procent taniej na basketmania kropka p l. Sprawdzaj link w opisie. Ej, siemano, z tej strony TylkoBasket. Tutaj macie mojego Instagrama i w dzisiejszym filmie witam was po raz kolejny w poradniku świąteczno-zakupowym, w którym opowiem wam trochę o prezentach dla koszykarzy. Może akurat macie jakąś wigilię klasową, może po prostu macie przyjaciela, któremu chcielibyście kupić, a może właśnie wy potrzebujecie jakiejś fajnej rzeczy koszykarskiej i wasi rodzice na przykład nie wiedzą, co wam kupić, no to przychodzę do was z pomocą. Oczywiście możecie im ten film pokazać, jeśli jest tu z nami jakiś rodzic, to oczywiście e, witamy. No i co? E, nie chcę powielać produktów, które były rok temu w e, filmie. Możecie sobie tutaj zobaczyć, e, robiłem taki film rok temu, nie wiem, czy go widzieliście, ale pewnie pomimo moich największych starań i tak jakieś się powtórzą w mniejszym lub większym stopniu, dlatego e, może nie patrzmy na to. Oczywiście wszystkie linki do e, produktów, o których dzisiaj będę mówił, macie w opisie, dlatego polecam tam zaglądnąć. No i oczywiście jeszcze przypomnę, że z kodem TylkoBasket te produkty będziecie mogli kupić dziesięć procent taniej. E, no i w tym mi też trochę pomożecie, dlatego e, zachęcam was gorąco do korzystania z tego kodu. Zaczynajmy! Podobnie jak rok temu, e, mam tutaj sprzęcik i będę sobie zerkał na taką ściągawkę, którą zrobiłem wcześniej, żeby wiecie, e, w miarę szybko, w miarę sprawnie to poszło. I podobnie jak rok temu zrobimy sobie takie widełki cenowe i na pierwszy ogień oczywiście pójdzie e, zakres pięćdziesiąt złotych. E, jest to zakres taki, wiecie, właśnie na Mikołajki, ewentualnie na jakiś bardzo drobny upominek dla, e, nie wiem, jakiegoś kolegi z drużyny, albo po prostu może nawet sami chcecie sobie kupić coś pod choinkę. Nieważne, lećmy. Moją pierwszą propozycją do pięćdziesięciu złotych są pastylki Crep Protect. E, są to pastylki, które pozwalają wam utrzymywać świeżość oraz zabijają jakieś tam bakterie w butach. E, to polega na tym, robiłem co prawda o tym film, ale to polega na tym, że po prostu je rozkręcamy, są trzy stopnie e, jakby świeżości, które te pastylki mogą przekazać na nasze obuwie, w zależności właśnie od tego, jak je rozkręcimy. Pastylki z kodem TylkoBasket na Basketmanii chyba wychodzą około czterdzieści pięćdziesiąt złotych właśnie. W każdym razie na pewno łapią się w tym pułapie cenowym, więc ja produkt bardzo polecam. Co prawda nie jest chyba najlepszy na rynku, ale bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. Z jego trwałością też nie ma większego problemu, bo naprawdę na trochę starczają. Ale dobra, lecimy do następnego produktu. No i następnym produktem są różnorakie skarpetki koszykarskie. Czasami zdarzają się w pakach, ale z własnego doświadczenia wiem, że lepiej wydać już te pięćdziesiąt czterdzieści złotych na jedną parę, gdyż po prostu będzie ona o wiele, wiele lepszej jakości. Teraz możecie się zapytać, no dobra, ale po co takie drogie skarpetki? E, uwierzcie mi, <laughs> miałem kiedyś droższe i powiem wam, że no czuć różnicę. One mają w sferach śródstopia i pięty dodatkowe takie wzmocnienia materiałowe, co naprawdę bardzo fajnie wpływa na naszą grę. W butach czujemy się znacznie, znacznie lepiej. No i też jest trochę lepsza stabilizacja slash bezpieczeństwo, więc wydaje mi się, że jeśli ktoś nie ma pomysłu, wiem, to jest trochę takie dziwne, żeby na święta kupować skarpetki, Ale no, w tym przypadku jak najbardziej e, może być to wskazane, ponieważ takie skarpetki naprawdę się przydają koszykarzowi. Oczywiście są wysokie i niskie skarpetki, to wydaje mi się, że już zależy od preferencji gracza, oczywiście też od obuwia, w jakim gra, no bo jeśli będziemy mieć niskie skarpetki, a wysokie obuwie, no to e, niestety będą nas te buty obcierały. Dobra, ale pięćdziesiąt złotych to nie jest zbyt duży pułap, tak naprawdę dużo rzeczy za te pięćdziesiąt złotych nie możemy kupić. W dodatku, że ja ten pułap cenowy dosyć mocno rozwinąłem rok temu, dlatego jeszcze raz Was przekierowywuję do tego filmu, który zrobiłem rok temu, bo były tam jakieś fajne worki i inne jeszcze ciekawe rzeczy, a tutaj nie chcę ich po prostu powielać, więc może teraz lećmy do następnego pułapu cenowego, którym jest sto złotych. No a słuchajcie, sto złotych no to już jest taka y, fajna cenka, którą y, naprawdę możemy fajnie rozdysponować na y, prezenty dla koszykarza i ja mam tutaj bardzo fajne propozycje. Pierwszą z nich jest y, podobnie jak pastylki, zestaw czyszczący Crep Protect, y, a jest to nic innego jak zestaw, który czyści po prostu buty do koszykówki, bądź też buty na co dzień. Y, mamy tutaj szczotkę, płyn do mycia oraz ściereczkę. Y, bardzo fajny zestaw, y, w granicach chyba siedemdziesięciu złotych z kodem wychodzi około właśnie siedemdziesięciu do osiemdziesięciu złotych, coś takiego, tak mi się kojarzy, więc y, oczywiście łapiemy się w pułapie stu złotych, a prezent bardzo fajny. Ale jeśli tego nie chcecie, no to moją kolejną propozycją są różnorakie koszulki. Nie ma nic fajniejszego chyba niż jakaś tam koszulka Najacza czy Jordana, którą możecie kupić znajomej, znajomemu bądź waszemu dziecku. Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, a w szczególności, że koszykówka jakby jest połączona trochę z tym streetwearem i z taką właśnie kulturą tych ubrań. Wydaje mi się, że to jest dużo lepszy prezent niż na przykład gdyby kupić piłkarzowi koszulkę, no bo jednak trochę inaczej się na to patrzy w świecie koszykówki. Kolejną bardzo ciekawą rzeczą, e, którą znalazłem na stronie basketmania kropka p l jest tak zwane Reaction ball e, i jest to nic innego jak taka piłko-gąbka, która pomaga wam w ćwiczeniu waszego kozła, bo jest to taka rzecz, którą po prostu sobie rzucacie o ścianę albo o coś innego. Jest tak naprawdę dużo zastosowań i to tylko zależy od was, jak będziecie tym ćwiczyć. W każdym razie, no ja widziałem zastosowanie takie, że sobie ktoś rzucał o ścianę tym i jak widzicie, ta piłeczko-gąbka ma bardzo dziwny, ciekawy kształt. No i to właśnie po to, żeby jak będziemy rzucać tą piłeczką o ścianę, żebyśmy nie mogli przewidzieć, w którą stronę się odbije, kozłując oczywiście cały czas drugą ręką musimy łapać tą piłkę z powrotem, no i to polega na tym, że nasze dwie półkule mózgowe bardzo pracują, no i dzięki temu nasza umiejętność kozłowania staje się po prostu lepsza. No i ostatnimi produktami w tym zakresie cenowym są odzieże kompresyjne. Co prawda było to rok temu, ale wydaje mi się, że to jest chyba najlepszy prezent. Tak bym powiedział, że to jest jeden z najlepszych prezentów, najbardziej użytecznych prezentów, które y, mogą się przydać koszykarzowi. Pewnie zapytacie, co to jest odzież kompresyjna. Co prawda zrobiłem o tym kiedyś film, ale szybko wam powiem. Y, odzież kompresyjna y, bądź termiczna, y, te nazwy są czasami przeplatane, są takie i takie.
Nieważne. Odzież kompresyjna to na przykład takie prokombaty, czyli takie e, leginsy, które sobie zakładamy jako bieliznę. E, no i po prostu one trzymają temperaturę naszego ciała. Są też e, takie rękawy. Ja tutaj akurat posiadam taki czerwony rękaw. E, on jest na rękę. Oczywiście są też e, jakieś koszulki z długim rękawem. E, to wszystko bardzo, bardzo fajnie działa na boisku. Przede wszystkim trzyma temperaturę naszych mięśni oraz e, no jest bardzo wygodne. No bo na przykład jak mamy takie prokombaty, no to nie ubieramy bielizny i jest znacznie, znacznie wygodniej. Do stu złotych znajdziemy dużo odzieży kompresyjnej, ale już też e, muszę tutaj powiedzieć, że są też droższe odzieże kompresyjne, no czyli już zahaczamy tutaj o pułap dwieście złotych. Oczywiście pamiętajcie, że na te produkty wchodzi też kod TylkoBasket, dlatego mm, możecie sobie je kupować. No ale dobra, jak już poszliśmy do dwustu złotych, to pójdźmy po prostu e, coraz, coraz wyżej. Teraz nie będzie pułapu cenowego. Powiem Wam o produktach, które e, no, są fajnymi prezentami, trochę droższymi, więc e, też wiadomo, nie każdy sobie może na to pozwolić, ale chciałbym tu je wyróżnić. Przede wszystkim koszulki typu jersey. Są to koszulki meczowe, koszulki repliki meczowych, coś takiego, bo oczywiście jakościowo są lepsze i gorsze. E, no to jest też jeden z lepszych prezentów, jaki może dostać koszykarz, e, bo tak naprawdę też jest łatwo go kupić. Jeśli ktoś ma ulubioną drużynę, to wystarczy, że mu kupimy koszulkę z tego klubu. E, Módlmy się, żeby jej oczywiście nie miał. <laughs> No i y, bardzo, bardzo fajny prezent. Może sobie ją ubierać na jakieś giereczki na dworze, y, może ubierać je na treningi. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Nawet widziałem, że niektórzy wchodzą w nich po mieście. Dlatego to już wiadomo, o gustach się nie dyskutuje. No ale dobra, lećmy dalej. Kolejną y, rzeczą są po prostu piłki. Y, piłki, jakie ja Wam polecam, no to y, na pewno jest linia Spalding T F od modeli sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt w górę, czyli pięćset, tysiąc. To są oczywiście już trochę droższe piłki, ale na internecie znajdziecie je także w dobrych cenach, jeśli dobrze poszukacie. Dlatego myślę, że warto. A jak wiadomo, posiadanie piłki do koszykówki pozwala nam już grać w koszykówkę, dlatego wydaje mi się, że jeśli chcecie zaszczepić jakiegoś znajomego właśnie grą w koszykówkę, bądź taki owy znajomy nie ma takiej piłki, wydaje mi się, że taka piłka byłaby naprawdę bardzo celnym trafem. Można powiedzieć, że od piłki w sumie wszystko się zaczyna, bo nie trzeba mieć, bo do, bo do koszykówki, wiecie, możecie mieć jakieś zwyczajne buty, nie musicie mieć jakichś strojów, wystarczy, że macie piłkę i kosz, no i możecie już tak naprawdę grać. Dobra, mam jeszcze dla Was jeden ostatni produkt, który yy, jest bardzo ciekawy. Osobiście bardzo chciałbym go przetestować, bo no jest nietuzinkowy, yy, tyle mogę powiedzieć. A co to jest? Są to, uwaga, spadochrony do ćwiczenia. Ja to tak nazwałem. Yy, polega to na tym, że to są takie małe spadochrony, przyczepiacie je do swojej klatki i podczas y, treningu, podczas jak biegacie, y, stwarzają one opór powietrza, przez co dużo ciężej się biega, goni za piłką. E, oczywiście raczej tego nie używa się podczas takich e, treningów meczowych, gdzie jest gra, bo to by tylko przeszkadzało, chociaż można byłoby kiedyś spróbować. E, raczej są to treningi indywidualne, e, bądź też po prostu na większych dystansach, jakieś grupowe. Wydaje mi się, że ten produkt jest naprawdę bardzo ciekawy, przede wszystkim niespotykany.
Aczkolwiek wiadomo, jeśli chodzi tutaj już o taką stricte użyte-, użyteczność, to, to z tym produktem, e, raczej bym uważał, bo też, e, niekoniecznie każdemu może się spodobać. Jeśli chcemy wydać około trzysta złotych, trzysta czterysta złotych, no to możemy pomyśleć właśnie wtedy też o koszulce typu jersey, e, bądź, e, jakiejś piłce do koszykówki. No dobra, to by było na tyle w tym filmie. Słuchajcie, wiem, że może nie było tutaj bardzo dużo produktów takich, e, sprecyzowanych przeze mnie, ale uważam, że takie sypanie dokładnymi produktami w tym filmie też by nie miało zbytnio dużego sensu. E, wydaje mi się, że lepiej jest po prostu wam dać kategorie, które naprawdę są dobre jako prezent i potem, żebyście sobie sami poszukali. E, oczywiście bardzo dużo produktów, e, też, e, nie omawiałem, ponieważ mówiłem o nich rok temu, a nie chcę po prostu ich powielać, więc jeśli jesteście ciekawi, no to klikajcie sobie. E, też dam link w opisie do filmu, który robiłem rok temu. E, trochę dziwnie wyglądał, <laughs> ale, ale był, więc, e, tam też możecie znaleźć coś dla siebie. Wydaje mi się, że też ciekawe propozycje tam poruszyłem. No ale dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, cześć. Ej, to jeszcze nie koniec, bo muszę wam powiedzieć, że mam Instagrama, na którym pojawia się bardzo dużo bonusowych treści, dlatego warto obserwować. A poza tym prowadzę także Instagrama sprzedażowego, na którym sprzedaję buty do koszykówki w okazyjnych cenach. Eluwa.